Siemaneczko, witam na kolejnym teście. Dzisiaj znajdujemy się w Holandii. Mam tutaj odbiory paczek, pracuję pierwszy dzień po urlopie. No i chciałem przetestować na tym nowym kanale BiFi. BiFi, takie e, salami włożone w takie ciasto. Podobno to jest bardzo dobre. Kiedyś próbowałem na, na moim pierwszym kanale takie podróby, które smakowały średnio, bardziej były takie suche, zapychające. Nic szczególnego, chociaż niektórzy pisali, że i tak dobre nawet takie podróby. Spróbujemy dzisiaj oryginalne takie. Powiem Wam, że pełno tego w niemieckich szkołach, w automatach, ale też i gdzieś tam w pracy, jak automat jest postawiony na jakichś magazynach, halach, to też takie BiFi można znaleźć. No i oczywiście w marketach. Jak widzicie po wyjęciu to jest nic szczególnego, jakiś kawałek ciasta. Pachnie to salami, przebija te salami już przez te ciasto i teraz zobaczymy, jak to jest po ugryzieniu tego, czy faktycznie to jest takie dobre. Jak widzicie, po ugryzieniu w środku znajduje się salami i naokoło jest to ciasto, nic więcej, żadnego sosu, żadnego niczego tam nie ma. Ale powiem Wam, że te salami już jest lepszej jakości niż poprzednio jadłem i faktycznie smakuje to lepiej. Chociaż dalej to jest bardzo suche i zapychające, to smak jest dużo lepszy. Co mogę więcej Wam powiedzieć? Jako taka przekąska gdzieś na drogę, jak jedziemy, czy gdzieś w szkole właśnie na przerwę, jest w sam raz. Jeśli ktoś lubi salami, na pewno mu to posmakuje, tym bardziej z tą bułką razem jakoś to gra. Także taka przekąska w Niemczech jest. Myślę, że warto spróbować, jeśli nigdy wcześniej takiego czegoś nie jedliście. Także słuchajcie, czy polecam? Oczywiście warto spróbować, tym bardziej dla osób, które lubią salami. Myślę, że z tym ciastem takie połączenie naprawdę fajne. Zapraszam na kolejne, zaobserwujcie, polubcie i do następnego. Cześć!